Połączyłeś się z pocztą głosową. Po usłyszeniu sygnału nagraj wiadomość.
Posłuchaj tego. Teraz jesteś daleko, chciałbym, żebyś była blisko. Oddam wszystko, bym mógł w końcu wyjść stąd, wyjść z pustego domu, wyrzucić wszystkie myśli. Mam nadzieję, że ten sen kiedyś się ziści. Sen o tym, że od dziś będziemy zawsze razem. Pójdziemy za drogowskazem, odnajdziemy swą oazę. O tym marzę, tego chcę, niczego więcej. A ty wiesz dobrze o tym, że zawładnęłaś moim sercem. Ale jeszcze raz powtórzę, ono bije dla ciebie. Kiedy jesteś obok, wtedy czuję się jak w niebie. Dajesz mi szczęście każdym swoim uśmiechem, a w słodkich chwilach zawsze znajduję w tobie pociechę. Teraz mam nadzieję, że nasze uczucie nie zgaśnie, że żar teraz tak czerwony nigdy nie wyblaknie. Tego, co do ciebie czuję, nie oddadzą żadne słowa. Chociaż jesteś tak daleko, zawsze stoję nieopodal. Te chwile przed oczami znów nie pozwolą mi zasnąć. Znowu siedzę tutaj sam, czekam aż latarnie zgasną. Kolejny budy kieron, bezpamiętnie wlany w gardziel. Sam nie wiem czemu z każdym dniem kocham cię coraz bardziej. Te chwile przed oczami znów nie pozwolą mi zasnąć. Znowu siedzę tutaj sam, czekam aż latarnie zgasną. Kolejny budy kieron, bezpamiętnie wlany w gardziel. Sam nie wiem czemu z każdym dniem kocham cię coraz bardziej. Nie wiem, co bym zrobił, gdyby ciebie zabrakło. Błąkałbym się w ciemnościach, to ty dajesz mi światło. To ty świecisz jaśniej niż wszystkie gwiazdy na niebie. Ale ty masz swoje życie, a co dalej będzie nie wiem. Co będzie ze mną, nie wiem, co będzie z nami. W tym momencie pozostaje mi żyć wspomnieniami. Nie mam ich wiele, ale za nic ich nie oddam. Choć teraz jest mi ciężko, obiecuję się nie poddam. To ty powiedziałaś, nigdy cię nie zostawię, ale gdyby coś się stało, to musisz żyć dalej. Dziś znowu nie zasnę, myśli pochłoną noc. Znowu będę marzył i myślał, co przyniesie los. Kocham twój głos, który daje ukojenie. Kocham twoje oczy, twoje ogniste spojrzenie. Kocham twój zapach, on rozbudza moje zmysły. Chciałbym, żeby wszystkie gwiazdy tylko dla nas dziś zabłysły. Te chwile przed oczami znów nie pozwolą mi zasnąć. Znowu siedzę tutaj sam, czekam aż latarnie zgasną. Kolejny budy kieron, bezpamiętnie wlany w gardziel. Sam nie wiem czemu z każdym dniem kocham cię coraz bardziej. Te chwile przed oczami znów nie pozwolą mi zasnąć. Znowu siedzę tutaj sam, czekam aż latarnie zgasną. Kolejny budy kieron, bezpamiętnie wlany w gardziel. Sam nie wiem czemu z każdym dniem kocham cię coraz bardziej.